Dla mnie to była taka odskocznia od tej szarości obowiązków dnia codziennego. Te hafty, no lubię, nie lubię powielać tych samych, bo czasami ktoś tam chce, no to powiela się, robi się poduszkę taką jak chce. Lepiej jak każda nowa. No to dobór kolorów i to, no i dużo trzeba przy tym cierpliwości. To sprzyja takiemu wyciszeniu na wszystkie takie domowe stresy, różne problemy życiowe. To dla mnie to była taka sytuacja trochę uspokajająca, bo usiądę przy tym hafcie, dłubię sobie, muszę liczyć, muszę myśleć i wtedy już nie myśli się o innych problemach. A każda nowa stworzona poduszka to no, czasami wrażenie nawet własne, że wyszła fajniej niż na tym wzorku, który się miało. Że to takie kolory dobre, że przeróżne. I tak jakoś robię. Od dzieciństwa już miałam takie może zamiłowanie do igły i do haftu. Kiedyś nie było, to prosiło się mamy kawałek kretonu jakiegoś białego. Tata narysował wzorek, jakieś nici mi kupili, ja sobie próbowałam wyhaftować takie kwiatki, które potem służyły jako serwetka, podstawka pod doniczkę na taki zrobiony ręcznie też kwiatek, który w klasie wisiał, a ja wtedy jeszcze jako uczennica szkoły podstawowej, tam czwarta, piąta klasa, szósta, tak dokładnie nie pamiętam, wtedy to haftowałam i te moje, taka serwetka z kwiatkiem jako podkładka pod doniczkę wisiała na ścianie. To była taka pewnego rodzaju ozdoba. No i ten haft zawsze mnie ciekawił. Gdziekolwiek zobaczyłam u kogoś wyhaftowane rzeczy, więcej haft płaski wtedy, no to bardzo mnie to ciekawiło. Dawniejsze takie makatki wiejskie haftowane widziało się u ludzi. Marzyłam o tym, że ja kiedyś to zechcę sama zrobić. No ale potem no, młodość, praca, rodzina. Trochę to czasu zeszło, człowiek był zajęty czym innym, ale ciągle mi to było w głowie, że chcę do tego wrócić po prostu.
I w sercu, prawda?
No i to być może, no tak, może to jakoś tak to jest. Chociaż mama moja nie haftowała takich rzeczy, nie robiła. No to ja nie wiem, skąd to moje takie zamiłowanie. Ale potem do tego wróciłam, już mając nawet dzieci. Próbowałam właśnie haftów krzyżykowych. Najpierw to takie pożyczane od kogoś wzory poduszki, bo nie było dostępnych haftów takich czy wzorów, które można było kupić, zamówić. No to przecież to ile? Ze 30 lat temu? Więcej. No to jeszcze nie było. Dopiero potem chyba od 2000 roku prenumeruję już czasopisma, które miały wzory. Wcześniej do poduszek mniej, ale na takie obrazy haftowane i to haftem krzyżykowym. I to mnie wciągnęło bardziej niż te hafty płaskie. Tym haftem krzyżykowym to już się param, no 30-40 lat może, no tak.
Wow.
Doczekałam się wnuczki pierwszej, wnuczka ma już w tej chwili prawie 18 lat, to dla niej zaczęłam haftować te pierwsze poduszki takie z wzorami dziecięcymi różne. No one trwają do dzisiaj. To jest rzecz tak praktycznie, jak się tego nie porwie, nie potnie, to można powiedzieć prawie niezniszczalna. 20 lat prawie śmiało można użytkować. Uprać tylko to ten pokrowiec z poduszki i haftuje się. No, na poduszki to wykorzystuję do tego włóczkę. No to też taki chyba bezpieczny materiał jak dla dzieci.
Mhm.
Nie zrani się nic. No i uszyta poduszka, można się tam do niej przytulić i spać na niej i bawić się. W tej chwili dla własnych wnuków to już tak zaplanowałam, wykonuję co roku im na urodziny, z datą urodzin wpisano z imieniem poduszkę. I wybierają w tej chwili już wzory i koniecznie chcą, się dopominają, kiedy zrobię następną. No to myślę, że to <laughs> trochę może w tym sens jest, że dzieciaki chcą. W tej chwili to jak zrobię, to obdarowuję dzieci w rodzinie jako prezenty tymi poduszkami. No i tak to dla znajomych też różnie tam.
A dla znajomych?
No.
Pani Tereso, a może tak być, że kogoś zaciekawią Pani pracę teraz, jak puścimy ten i będą się do Pani zgłaszać, to jest szansa wysłać taką poduszkę?
Tak, oczywiście, można, na konkretny adres można przesłać. Nawet z wypisaniem imienia jak dla dziecka. Trzeba odpowiednio poduszkę dobrać, żeby było trochę miejsca na to wypisanie, o jak tu w tej chwili wykonuję, robię, to będzie dla takiej nowonarodzonej dziewczynki Marcelinki.
Marcelinki.
No, tak i wtedy już taka jej osobista poduszka. No i to będę kończyć haftować i potem uszyję się. No. Teraz troszeczkę się już mniej robi, bo to już no, wiek nie ten, oczy i czas krócej.
Mhm.
Potrzebuję teraz około 2 tygodni na wyhaftowanie takiej jednej poduszki, bo no jeszcze inne obowiązki są. Nie można bez przerwy, a zresztą już tyle czasu nie wysiedzę, co kiedyś. Kiedyś mogłam za tydzień taką poduszkę wyszyć wcześniej, jako młodszy człowiek, jak potrzeba była. A teraz potrzebuję około 2 tygodni już tak, żeby wyhaftować taką jedną i uszyć.
Pani Tereso, Pani cudownie opowiada. Ta pasja bije, bije od Pani. A mogłaby Pani się podzielić, jak to w ogóle się wykonuje?
A to w sumie tak naprawdę nie jest trudne, tylko to jest rzecz dla cierpliwych, bo jak się szybko człowiek zniechęca i nie wychodzi, zostawi, to no wtedy zostawia to, nie robi po prostu. A to nie jest trudne, bo to rzeczywiście igła, tylko przewlekanie nitek. W tej chwili, jak ja zaczynałam pierwsze takie swoje hafty krzyżykowe nawet, to nie była dostępna w sprzedaży kanwa. Przynajmniej ja nie miałam takiego dojścia do tego. To kanwa to ten materiał, na którym się haftuje. A teraz łatwo kupić można czy przez internet, czy w sklepach taką kanwę. To jest dobry podkład do haftowania, bo ma odpowiednio przygotowane dziurki, w które się tylko igłę wkłuwa praktycznie. No i No i liczyć, no liczyć krzyżyki <laughs> trzeba z wzoru. I łatwe, no łatwe. Dla mnie no w tej chwili łatwe, ale no bo to się już pracuje, no. No to się tylko wkłuwa odpowiednio w dziurki, przeciąga nitkę, no i krzyżyk, no. Tu to jest taki pełny krzyżyk. Haftowałam też obrazy muliną, to takie, no naprawdę obrazy, które można odpowiednio oprawić i to takim krzyżykiem, półkrzyżykiem jakby takie, tylko przeciąga się dwa razy, a tu to taki, tak jakby mały kwadracik, to ujmując matematycznie, to trzeba mu zrobić osie symetrii w tym krzyżykiem i jest cały krzyżyk, no. O, osie symetrii kwadratu i jest krzyżyk. I to tylko no, trochę z wyczuciem nie ściągnąć, ale to doświadczenie potem już powoduje to, że się robi. Nie robię tam żadnych na tamborkach, bo to zakładać, o to w ręku wszystko trzymam, no i haftuję.
Pani Tereso, słyszałam, że najtrudniejsze jest pierwsze 10 lat, potem już wprawy.
<laughs> Potem rutyna trochę wprawa, tak, na pewno. No i gromadzenie odpowiedniej ilości włóczek, kolorów różnych, no i gatunkowo musi być taka do igły, bo nie każda się nadaje. No to potem dobór kolorów, no to też jest taka fajna sprawa, bo dopasowuje, dobiera mnie, a jednak ten może nie, żeby to było k dziecku bardziej żywe, czyli kolory stonowane, no różnie zależy do jakiej poduszki. Jak. No i te poduszeczki, takie jaśki ozdobne, no haftuję, bo mam jeszcze wnuki, są inne dzieci, które i nowe się urodzą i już urodziły i już w planie właśnie mam, że jednak póki mogę, to siadam do tej robótki, oglądając telewizję, gdzie się tam okiem rzuci na jakiś tam serial, czy tam coś innego i więcej się słucha, a w tym czasie haftuję, no haftuję, no już i jakoś tak już mnie to wciągnęło, że no nadal przez tyle lat i nadal chce mi się jeszcze wyciągać tę robótkę i tworzyć, i tworzyć coś nowego, nową poduszkę, nie, czy obraz jakiś.
Pani Tereso, to
No. Zdarzało się ile razy, że nie tak pomylę się w ten krzyżyk, no to cóż, trzeba cierpliwie wypróć i poprawić, zrobić, bo jeden zmieniony krzyżyk, zwłaszcza w obrazie, czy nawet w poduszce, zmienia kształt i tej poduszki, czy obrazu, także trzeba, no niestety jak się jest jakaś pomyłka, to cofnąć się, poprawić i zrobić. No dokładnie, tu przede wszystkim no, dokładność jest potrzebna, zwłaszcza w tych obrazach. No, w poduszkach też, no bo to zniekształcić kota czy i pieska można jednym krzyżykiem, to potem zmienia się i reszta, to trzeba zachować te wzory.
Pani Tereso, dużo ma Pani kolorów?
Włóczek bardzo dużo. No na przykład w tym kotku, który w tej chwili robię, to jakby przeliczyć, to 3 zielenie, chyba tu są 3, 1, 2, 3, 4 rodzaje zieleni, no, czy, brązów 1, 2, 3, tam 4 jest 5. Gdzieś, no trzeba było dokładnie policzyć, ale gdzieś około ponad 20 kolorów jest w tej chwili w tej poduszce. Także no zależy, w jednej więcej, w drugiej mniej, ale przeważnie trzeba mieć dużo. To zbieranie włóczek też przez wiele lat, zapasy mam rzeczywiście wieloletnie i ciągle się dokupuję. No wtedy kolorystycznie łatwiej jest dobrać te kolory i ładniej wygląda, no, ścieniowane trochę, a nie tak tylko tak, jak mając tam nitek niewiele, to nie wyjdzie tak dobrze, jakby się tak no, oczekiwało. I tak z tym robię, no nie wiem, mówię, że dopóki działają oczy, ręce i głowa, bo myślenie tu też potrzebne, no to myślę, że będę jeszcze dłubać. A no jak już coś tam wysiadło, to już wtedy będzie fizyczna niemożliwość może do haftowania, ale na razie mam nadzieję, że jeszcze trochę <laughs> porobię też to. Myślę, że to nie wiem, jak długo.
A są następcy? Ludzie są zainteresowani takim haftem krzyżykowym?
No trochę czasami, nawet jakieś takie kiedyś warsztaty to i w szkole przy jakichś pokazach pokazywało się dzieciakom, jak to się robi. No to niektóre tam próbują, robią, ale no dzisiaj czasy są takie, że to wszystko szybko, szybko i bardzo to dziewczynki zwłaszcza za długo przy tym nie siedzą, bo mają inne rzeczy ciekawsze do zrobienia. To tak więcej dla takich, którzy przebywają no, <laughs> w tej chwili, jak już dla starszych emerytów, w domu, gdzie się no, ma potem trochę tego czasu. To dla cierpliwych, bo to tak jak w tej chwili młodą dziewczynę posadzić i powiedzieć jej 2 tygodnie będziesz szyć tę poduszkę, a może i nie jeszcze, jak zaczyna początek, nie? No to nie każdy będzie miał tyle cierpliwości.
Ciężko to wyobrazić, co dopiero zrobić.
No to zrobić to, no nie jeden mówi fajne, no bo czasami jak tak, jak gdyby ewentualnie sprzedać, no to ktoś by może chciał za parę groszy to kupić. No proszę bardzo, kupić proszę sobie te materiały. Teraz już też za parę groszy nie kupi się, bo około 10 zł jeden motek włóczki przeciętnie kosztuje albo i więcej.
Oczywiście.
To także wykonać można prościej, samodzielnie i będzie taniej. Nie? Materiały tylko kosztują. No, a tak to też.
Też materiał materiałowi nierówny.
No też tam i w tej chwili szuka się i ceny, czy poduszkę do taką gotową, też muszę kupić poduszkę, którą się potem ten pokrowiec, bo praktycznie to, co ja haftuję te poduszki, no to takie pokrowce się tylko na to robi, a poduszkę kupuje się i się Naciąga ten pokrowiec i jest efekt taki, jak widać, no, na tych poduszkach. Na podstawie obrazów Picassa ta poduszka.
Pani Tereso, a te poduszeczki z naszymi motywami ludowymi?
Ta tego typu jest więcej taka właśnie te geometryczne wzory. Tu może jedna, a ta reszta to w tej chwili nie mam, bo gotowych zrobionych.
Bo zeszły.
No. Zeszły tak część, tak no, rozdysponowana. Ale jeszcze no, mam zamiar wrócić do tych takich geometrycznych, typowo ludowych wzorów, jak ktoś będzie zainteresowany.
Ja pani Tereso zostawię pod filmem kontakt do pani taki grzecznościowy, bo gwarantuję dla pani, że wielu będzie zainteresowanych pani pracami.
Tu trzeba telefony odbierać, tak.
Trzeba będzie <laughs> chyba jakoś odbierać, bo to, co pani robi, jest unikatowe.
No faktycznie tego nie, no trochę taka przy tym, że to już nie chodzi o reklamę, ale sporo tych poduszek, nawet i obrazów, pojechało za granicę, do Stanów i w Europie też. Po prostu znajomi szukali oryginalnego prezentu, który mogą zawieźć za granicę. Coś, czego tam nie ma. No tam nie, no nie wiem, czy tam haftują ludzie, też pewnie haftują, ale to takich naszych tam nie ma. No i rzeczywiście część pojechało za granicę jako takie no, prezenty unikatowe z Polski.
Mhm. No, może być pani Teresa dumna. Pani prace są jakby rozsiane po całej...
No to trochę tak, ale to tam bez przesady, no to <laughs> tak czy tak, ale cieszę się, że ktoś tam pomyślał i chciał oryginalny prezent zrobić za granicę, jadąc zawieźć coś czy dzieciom, czy osobom dorosłym. Coś takiego oryginalnego, innego. No.
Pani Teresa też nie musi się martwić o te słowo reklama, dlatego że wystarczy panią posłuchać. Pani jest takim prawdziwym pasjonatem tego. Pani to kocha po prostu.
No lubię to, tak, lubię, rzeczywiście lubię. Przez tyle lat to się chyba potwierdziło, bo człowiek by nie wracał, jakby to się coś już znudziło. A mnie ciągle interesują te rzeczy i zwłaszcza nowe wzory, jak które czasopismo otrzymam, no to wertuję i o to bym chciała zrobić to. I tak, i myślę, że życie nie wystarczy, żeby wykonać to, co by się chciało zrobić.